Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli, kochani, jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie koniecznie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do śledzenia mojego Instagrama, Vinted, O L X-a, e, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Aczkolwiek Facebook to słuchajcie tak mniej, bardziej Instagram. S-, dziewczyny, przygotowałam dzisiaj, dziewczyny, chłopaki, wszyscy, wszyscy ci, którzy mnie teraz y, słyszą, widzą, y, oglądają. Przygotowałam dzisiaj dla Was y, film Podwodny świat. Ale podwodny świat y, mojej głowy, y, mojej duszy, mojego serca tak naprawdę. Więc y, będzie to bardzo taki interesujący odcinek. No i też muszę od razu powiedzieć, że podzieliłam go na dwie części. Dzisiaj będzie część pierwsza, a w kolejnym odcinku będzie właśnie część druga, ze względu na to, że po prostu ten film byłby zbyt długi, a mam, ba-, mam Wam bardzo dużo rzeczy do, do pokazania, przekazania. No i też w dzisiejszym filmie chciałabym Was, e, przenieść do w ogóle innego wymiaru, do innego świata, co też o naplecie, nie? Ale to będzie taka opowieść, e, bo już, e, powstała kiedyś, em, powstał tego typu film, nawet już kilka takich filmów nagrałam dla Was, stylizacje na motyle, e, stylizacje na, na ptaki, stylizacje na kolorowe kredki, więc, e, dzisiejsza część, pierwsza, to będzie podwodny świat, takie wprowadzenie Was do tego mojego świata. E, natomiast część druga będzie już, em, dotyczyła konkretnych stylizacji, stylizacji na ryby. Więc na razie zostawmy tę drugą część, e, w spokoju. A dzisiaj pokażę Wam mój podwodny świat, więc bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania. Kochani, czy zastanawialiście się kiedykolwiek, czy istniały syreny? Mnie bardzo to zastanawiało. Słuchajcie, czy to jest bójda na resorach? Czy to jest prawda, że te syreny istniały? Hmm. Ciężko to stwierdzić, powiem Wam tak szczerze. To, że piszą w internecie, że tak, to jest jedna rzecz, a czy to było naprawdę, to jest druga kwestia. Natomiast możemy sobie wyobrazić, że no, może i rzeczywiście te syreny były. I dzisiejsza moja taka stylizacja, właśnie ta, którą mam na sobie, to jest na taką syrenę trochę.
Bo ta sukienka jest taka, słuchajcie, bardzo tajemnicza. A z drugiej strony to jest stylizacja na śledzia. No kojarzy mi się ta sukienka ze śledziem, słuchajcie. Ja bardzo lubię śledzie, ale mi szkodzą. Nie jem ich za bardzo teraz, ale są przepyszne. Więc zacznijmy od mojej stylizacji na śledzia. I tak przejdziemy przez wszystkie po prostu głęb-, przez całą głębię oceanu. Wszystko tam postaram Wam się zobrazować, pokazać właśnie moimi stylizacjami. Więc na początek niech wyświetli Wam się to, co mam na sobie. Ja już Wam mówię po kolei, co takiego tutaj na siebie pozakładałam. Kolczyki z Aldo, które kupiłam na Zalando, zawsze mi się to fajnie rymuje. To są klipsy właściwie, to są klipsy, to nie są kolczyki. Mam nadzieję, że one się gdzieś tak, wiecie, nie wyregulują, że nie będą mi spadać w pewnym momencie. Sukienka, którą pokazywałam Wam już kiedyś, dawno, dawno temu, ale mam ją nadal, jest nadal ze mną. Jest cudowna, jest taka wyjątkowa, no i dzisiaj jak znalazł do tego filmu. Gumki, które uszyłam, to jest po pierwsze taka, z, nie wiem, z jakiegoś starego materiału, ale jest cudowna, taka jakby cekinowa, te cekiny są takie przyklejane. Gumka kameleon, która jest świetna, na żywo ten materiał zachowuje się po prostu pięknie, wygląda cudownie. Gumka foliówka, taka srebrna. No i gumka taka niebieska i to jest akcent, słuchajcie, i nawiązanie do tego, co mam na sobie, czyli do tego tutaj kwiatka. Bo z-, szczepiłam sobie ten cały łańcuszek, który mam na sobie, właśnie przy użyciu takiej y, ozdoby. To jest taki klips jakby. Już nie będę tego rozpinać, bo mi się to zniszczy. Y, od razu Wam mówię, że przepraszam za wszelkie hałasy będą, bo mam tutaj mikrofon, jak widzicie, a tutaj jest ten łańcuch i pewnie będą jakieś takie trzaski. Mam nadzieję, że mm, nie będą one dla Was e, jakimś takim dyskomfortem, że nie będą Wam za mocno przeszkadzać. Kochani, jeszcze tak, widzicie, tutaj mam chustę, położyłam ją sobie właśnie w tym, mm, na fotelu, no bo to jest taki świat podwodny. To jest taka wielka chusta, która, to jest taka rafa koralowa, jest przepiękna i ona ma dużo zastosowań. Po pierwsze może być e, użyta przeze mnie na przykład jako taka narzutka na plażę, może być e, noszona jesienią, zimą jako chusta z ciekawym nadrukiem. E, no a dzisiaj oczywiście nie mogło jej zabraknąć w tematyce takiej świata podwodnego. Trochę Wam już na Instagramie pokazałam moich takich stylizacji, jeżeli chodzi o właśnie ten film, ale to była taka zapowiedź tego, co, co tak naprawdę tutaj dla Was przygotowałam. Teraz tak, przejdziemy przez dodatki. W dzisiejszym filmie pojawi się stary pasek, taki miętowy, który jest naprawdę stary, jak nie wiem co, zżółknięty może trochę, ale sam kolor i na zewnątrz trzyma się jeszcze w miarę jako tako i na pewno mi się jeszcze wielokrotnie przyda. Mam gdzieś do niego spódnicę, którą muszę przerobić.
Kolejna rzecz to jest pasek taki żółty, ma tutaj takie gwiazdy, gwiazdki, stwierdziłam, że to takie rozgwiazdy i też dzisiaj pojawi się w stylizacjach. A właśnie, widzicie, że dzisiaj siedzę na fotelu, który jest w kształcie muszli, nie bez powodu też go przyniosłam z salonu, a pufę przesunęłam trochę dalej, no żeby tak wszystko było właśnie takie spójne i fajne. Kochani, kolejna rzecz, która dzisiaj będzie, przepiękna torebka w róże. Jest taka biżuteryjna, świetna, robi naprawdę super robotę w stylizacjach. Kolejna torebka to jest nowość u mnie, zamówiona na Zalando, to jest Versace Jeans Cartier, to jest taka cukierkowa torebka, bardzo fajna, wygodna, pasek regulowany. Kolejna torebka, która dzisiaj będzie, to jest coś takiego, uwielbiam ją, jest świetna, więc ona też się dzisiaj tutaj pojawi. I kolejna torebka to jest kształt takiej muszelki, ozdobna, też jak znalazł w dzisiejszym filmie. No i dobra, więc na to, co mam na sobie, założyłam jeszcze taką niebieską, przepiękną rzecz. Więc słuchajcie, kochani, idziemy przez piasek, zbliżamy się do przepięknej, lazurowej takiej wody. I mamy tutaj cudowny turkusowy odcień i taka przepiękna woda i po prostu gdzieś śpiewają sobie ptaszki i jest szum tych fal, jest po prostu tak pięknie, świeci słońce i ta woda jest taka czysta, taka piękna. I słuchajcie, ten kolor na tym żakiecie, na tej sukience jest tak cudowny, to jest tak piękny odcień niebieskiego koloru, który cieszy oczy, yy, przynajmniej moje. Jak patrzę na ten kolor, to naprawdę mm, uśmiecham się, bo jest tak piękny. Z tyłu ta y, rzecz tak wygląda, ma taki kołnierz. To jest rzecz z dawnych lat też. Y, nie wiem nawet, jaki to jest rozmiar. Mogę traktować to jako żakiet, nosić to jako właśnie taką narzutkę, taki blazer. Mogę to też zapiąć. Mamy tutaj dwurzędowe guźniki. Tworzy się taka szmizjerka, taka sukienka, mm, też właśnie, nie wiem jakie to lata były, słuchajcie, nie będę pleć, pleść bzdur, ale y, ogólnie na pewno jest to stara rzecz. Mamy przepiękne tutaj duże kieszenie. Kocham takie stare rzeczy, a jeszcze jak są w tak cudownym kolorze, że mogę przenieść się naprawdę do innego świata, to jest to dla mnie takie niesamowite. Więc idźmy dalej w tę głębię. Już się powoli zanurzamy. Więc kochani, na horyzoncie pojawia się jeszcze taka bardziej jasna woda, taka jaśniejsza, taka bryza, troszeczkę taka pianka. Gdzieś pojawiają się takie trochę wodorosty, trochę takie... Ym, takie jakieś rośliny, słuchajcie, które ym, nie to, że zaśmiecają ten ocean, ale one po prostu tak nadają takiej Nadają takiej jakby, tworzy się taki obraz. Tworzy się taki obraz, że mamy wodę, jakieś roślinki, jesteśmy ciekawi, co jest dalej. Więc spodnie, które kupiłam, to są takie shorty. Kupiłam je w tamtym roku, przed wyjazdem do Egiptu. I one naprawdę sprawdzają się rewelacyjne, rewelacyjnie. Są takie luźne, są w takiej formie jakby takiej spódniczki. Świetne, troszeczkę przypominają markę Versace, więc jest taki wzór grecki trochę. Tak, nawet dopiero teraz się przyjrzałam, że to jest jakiś um, taki właśnie nadruk grecki, ale też trochę może egipski też gdzieś, słuchajcie, bo to jakiś sfinks jest. Takie pomieszane, no na pewno takie gorące klimaty, takie, taka um, architektura, więc tu jest um, płasko, to jest taka płaskorzeźba też. A czemu e, wspomniałam o wodorostach? No bo tutaj mamy takie zielone jakby wzory na tych spodniach i to są właśnie te takie wodorosty, ale to nie są nas, nasze takie polskie wodorosty, tylko to jest takie egzotyczne wszystko. My się zbliżamy do takiego mm, bardzo, jesteśmy w takim egzotycznym świecie w tym momencie. Nie jesteśmy w takim szarym, burym, ponurym naszym światku, takim wiecie, że każdy jest taki smutny, tylko to jest wszystko takie piękne, taki raj. Po prostu jesteśmy dzisiaj dziewczyny w raju. No i taka piękna, cudowna koszula w błękitnym kolorze. I to jest też niebo. To jest niebo, które po prostu widzimy, gdy zanurzamy się do wody i gdzieś nasza buzia, nasza twarz kieruje się ku słońcu, żeby się opalić, żeby nabrać takiej pozytywnej energii, doładować sobie witaminkę D trzy. I to jest ten taki obłoczek gdzieś. Po prostu to jest wszystko takie fajne, spójne ze sobą. Ta koszula jest przepiękna. Miałam wersję taką różową i ona też jest z dawnych lat. Zrobiła na mnie ogromne wrażenie w sklepie. Po prostu powiedziałam, wow, ale piękna koszula. No oczywiście ym, zdążyłam ją zabrudzić i przed filmem tutaj nie zaprałam tej plamy, pewnie będzie to widać. Słuchajcie, dotknęłam po prostu e, dosłownie brudnymi łapami i zrobiłam plamę, ale to się da usunąć. Po filmie to zrobię, bo to jest e, stylizacja na najbliższe dni, dlatego że jest bardzo ciepło. Co mi się tutaj w tej koszuli podoba? Zobaczcie tutaj ten kołnierz. Już zaczynają gdzieś w naszej wyobraźni przychodzić takie obrazy, że gdzieś na dnie są piękne muszelki. Będziemy zaraz szukać właśnie tych pięknych muszelek. I kochani, idziemy przez kolejne stylizacje, więc już ta woda się zmienia, już e, zaczyna się e, zmieniać kolor tej wody. Im głębiej, tym ciekawiej, tym bardziej nasza wyobraźnia jest taka pobudzona, chcemy więcej i więcej. I to jest taka bluzka, która mm, ma wzór wężowy, ale wiecie, że ocean jest tak bardziej tajemniczy niż nawet sam kosmos, że jest tam wiele rzeczy nieodkrytych i pomyślałam sobie, może ta bluzka być jakimś konikiem morskim, co z tego, że tu jest wąż. Albo jakimś wężem wodnym, czymś pięknym, jakimś stworzeniem takim, że gdzieś tam po drodze widzimy właśnie takie piękne stworzenie. A tak ogólnie rzecz biorąc, to fajne kolory pastelowe, bardzo, yy, bardzo taka cukierkowa jest ta bluzka i ostatnio naszło mnie właśnie na takie cukierkowe stylizacje, takie pastelowe, delikatne, ale też takie po mojemu. Takie po mojemu e, stylizacje, chociażby nawet ten świat podwodny. Tak mnie po prostu, słuchajcie, naszło na to wszystko. E, I w tej stylizacji pojawiły się spodnie, które mam już też bardzo, bardzo długo. E, to są takie spodnie w kolorze różu cukierkowego, ale słuchajcie, musiałam je dodać do dzisiejszego filmu ze względu na te nogawki. To są takie po prostu też tajemnicze stworzenia piękne, które pływają w głębiach oceanu. Po prostu gdzieś już taki obraz pojawiających się ryb mamy tutaj, gdzieś po prostu takiej muszelki, ta cała tajemnica. No te spodnie bardzo tutaj pasują w tej stylizacji. I tutaj jeszcze bardzo dużo założyłam gumek różnych, bo wiecie, w tej wodzie jest naprawdę wszystko. Są przepiękne jakieś takie wodne kwiaty, no po prostu jest cała taka magia i tajemnica tych, tego podwodnego świata i te gumki też tutaj są bardzo potrzebne. Wstanę na chwilę, zobaczę, czy mi się wszystko nagrywa.
A few moments later.
Oj, teraz będzie cudowny zestaw, naprawdę cudowny, więc zacznę od muszli. Zaczęły pojawiać się piękne muszle, jakieś koralowce, w ogóle takie historie. Zobaczcie, to jest taki gorset, który jest stworzony właśnie z perełek, z różnych cyrkonii. To jest już taka tajemnicza perełka. To jest naprawdę perełka, którą kupiłam w second handzie w sklepie Ubieram w Białymstoku. Oczywiście ten gorset przerabiałam, ja już Wam go też pokazywałam, ale no do dzisiejszego filmu to jest po prostu petarda. To jest też taka, słuchajcie, małża jakby i w środku jest taka perła. To jest taka zamknięta muszla, która e, skrywa w sobie skarby. Więc moja stylizacja, właśnie ten gorset i takie niebieskie spodnie, które u mnie są nowością. Kupiłam je ostatnio w sklepie Tania Odzież Retro u mnie w mieście i oni co jakiś czas mają serię takich właśnie rzeczy sieciówkowych. Ja normalnie w świecie pewnie ich bym nie zamówiła, no bo inaczej jest widzieć spodnie, a inaczej też jest znaleźć je w second handzie. Więc zrobiły na mnie ogromne wrażenie, przepiękne. Są one w rozmiarze trzydzieści dwa i są na mnie jeszcze za duże. Więc zobaczcie, jakie są rozmiarówki po prostu nierówne. Ja ym, tak śmiechem żartów, no to trzydzieści dwa rozmiaru już nie noszę, już aż taka chuda nie jestem. E, ja jestem szczupła. Ja noszę tak naprawdę rozmiar trzydzieści cztery, to jest taki mój rozmiar, ale też wiecie, że noszę i czterdzieści sześć, więc dla mnie nie ma po prostu znaczenia, jaki nosimy rozmiar. E, ale no tutaj byłam rzeczywiście trochę zdziwiona, bo trzydzieści dwa to jest już takie mega chude.
Mega chude, więc y, one są na mnie duże. Ja bym powiedziała, że to jest taki rozmiar trzydzieści sześć. Więc taka jest y, ogólnie rozmiarówka. Spodnie były nowe z metką, no są dla mnie rewelacyjne, pięknie błyszczą, więc słuchajcie, jesteśmy teraz em, po prostu w tym oceanie. Jest tak piękna woda, że nie możemy z tej wody po prostu wyjść. Chcemy jeszcze więcej, jeszcze głębiej, chcemy poznać tam wszystko. Oh, oddychamy tak sobie. Ja, słuchajcie, się tam przeniosłam do tego świata, już mam w głowie po prostu tylko ten odcień, tylko ten kolor niebieski i po prostu jest świetnie, jest ciepło, jest przyjemnie. Żyć nie umierać. Ale też woda się tak trochę spiętrzyła, słuchajcie. Spiętrzyła się woda, gdzieś powiał taki wiatr. Wiatr też jest świetny, jest taką ochłodą w takie upalne dni i zrobiła się taka bryza, tak po prostu woda się spieniła i ten sweter to jest taka właśnie bryza, taka spieniona rzecz, która, taka spieniona właśnie fala, coś takiego, co przyszło nagle. I ten sweter właśnie pojawił się tak u mnie nagle, bo jest on ogólnie taki zimowy. Ja z nim widzę też zimowe stylizacje, bo jest cudny. Oczywiście już sobie w głowie domalowałam jakieś chatki, których nie ma. Yy, klimaty zakopane, jakaś chatka, ciepła herbata. No takie, tak, taką mam wizję. No ale też gdzieś ten sweter właśnie tak niespodziewanie pojawił się w moich stylizacjach głębinowych, bo on jest taki też nieodkryty i tajemniczy. Z tyłu tak się prezentuje, jest naprawdę wyjątkowy. Nie wiem, czy widzicie, ale on ma na sobie taką piękną niteczkę, która jest połyskująca i to przepięknie wygląda. To jest kardigan, można go nosić jako rozpięty, ale dużo lepiej prezentuje się w ten sposób. I to jest też taka moja perełka, ten sweter. Jest naprawdę wyjątkowy. I jak ja go w sklepie zobaczyłam, a miałam już swetrów nie kupować, to powiedziałam, nie, no ten muszę wziąć, bo jest po prostu świetny. I y, tutaj założyłam białe spodnie, bo jednak dużo zrobiło się tych fal, dużo się zrobiło tej spienionej takiej wody, taka ta bryza, wiecie o co chodzi. Y, no i stwierdziłam, że te białe spodnie będą tutaj idealnie wyglądały, więc już tak nie szalałam w tej stylizacji i starałam się to wszystko tak uspokoić, wyciszyć. To białe zaraz tak naprawdę zniknie i pojawią się kolejne fajne rzeczy, zjawiska. Nie wiem, jak to nazwać. No i woda zmieniła kolor totalnie. Gdzieś się nawet też zazieleniła. Kupiłam sobie ostatnio taką basicową um, halkę, sukienkę, coś takiego, ale nie można nosić tego bez czegoś, bez nałożenia czegoś na to, bo to jest tak prześwitujące i cienkie. Natomiast kolor ma piękny, taki właśnie pistacjowy, takie lody pistacjowe, taki miętowy, taki rześki. Ten kolor jest świetny i na pewno ta rzecz mi się przyda właśnie pod jakieś sukienki. To są takie basiki, które warto kupować w lumpeksie, bo one, dziewczyny, naprawdę się przydają. I chociażby do tej stylizacji, którą tutaj dla Was przygotowałam. Więc będzie ten miętowy pasek.
I chyba też na chwilę przeniesiemy się do jakiegoś takiego filmiku, ponieważ to jest taki mój projekt. Znowu powycinałam jeansowe, jeansową rzecz, jeansowe ubranie. Już Wam kiedyś pokazywałam projekt takiej mojej kurtki jeansowej, a teraz sukienka jeansowa, która tak naprawdę jest na takich o paskach teraz. Przód jest bardzo ciekawy, daje dużo możliwości. Też kiedyś nagram dla Was stylizację, co można z przodem zrobić tej sukienki. Można go tak fajnie związać, ułożyć i to może stanowić taki pasek. Już nie chciałam tego dodawać w tym filmie, bo byłoby to za długie, więc zobaczcie, co takiego dla Was tutaj nagrałam w związku z tą sukienką. Jest to ogólnie rzecz, którą kupiłam dawno temu. No musiała przejść taką metamorfozę. Ona była dosyć e, duża, ja ją też zwężałam, e, więc ona była normalna, zwykła jeansówka, ale ja stwierdziłam, nie, ja bym chciała, żeby to było takie coś innego. E, takie właśnie coś takiego, słuchajcie, po mojemu. No i tutaj nawiązując do świata podwodnego, właśnie ta woda zmieniła kolor i też pojawiły się różne takie dziwne jakieś stwory, em, takie dziwne ryby, ni to ryby, ni to rośliny, które mają takie właśnie jakby trochę macki takie, ale to jest wszystko takie piękne, więc ten świat nadal mnie zachwyca. Kochani, teraz to jesteśmy już w głębinach. Już teraz jesteśmy bardzo, bardzo głęboko. Tam jest tyle tajemniczych, pięknych rzeczy, tam jest nawet złoty kolor. I to jest sukienka Kameleon mojego projektu. Ja kupiłam materiał i ta sukienka została stworzona według mojej takiej wizji. Mamy tutaj dwie duże poduchy, mamy długi rękaw, marszczenie, rękaw taki trochę bufiasty. Z tyłu ona tak wygląda, jest dosyć specyficzna. Mamy tutaj gumkę, z boku mamy gumki, więc jest wszystko tak pościągane, odpowiednio jest zapinane na zamek, jest przepiękna. No i właśnie tutaj jeszcze z tego materiału szyję sobie gumki do włosów. No przepiękna jest ta sukienka i to jest ta głębia oceanu, już jesteśmy po prostu naprawdę, zaraz zobaczę, Blisko rafy koralowej. O tak Wam powiem, głębina, ale ta rafa jest tak jakaś taka głęboka, że jeszcze tam do tej rafy nam troszeczkę brakuje, ale jest już bardzo, bardzo głęboko, jest już, jesteśmy już bardzo blisko, naprawdę tych pięknych rybek, stworzeń, wszystkiego. No i kochani, pojawiła się pierwsza ryba i pierwsza taka piękna roślinność, więc zaczyna się tam rozjaśniać. Nie jest tak wcale ciemno, gdzieś przeszliśmy taką barierę. Jest po prostu tak cudownie, wszystko jest takie, jakby tam było słońce. No i zobaczcie, taki sweter ostatnio kupiłam, to jest sweterek pastelowy, bardzo mi się podoba, z dawnych lat. Raz go wypielęgnowałam, wiecie, maszynką, ale stwierdziłam, że jeszcze za mało, jeszcze tutaj musi się coś zadziać. Bardzo fajne kolory, przede wszystkim kolor łososiowo-morelowy. Łososiowo-morelowy gdzieś tutaj na tych kwiatach. Taki dosyć trudny jest ten kolor, ale bardzo intrygujący, więc uszyłam też do tego swetra specjalnie gumkę, taką też cieniowaną, żeby do tych kwiatów nawiązywała. Więc ten sweter jest taką lekkością. Tak pojawiają się, słuchajcie, takie już ryby i coś zaczyna się dziać. Taka ryby, roślinność, takie piękne rzeczy. No i kochani, spódnica, ym, którą kupiłam też dawno temu, to jest taka typowo pasiasta, piękna ryba. I właśnie w drugiej części mojego filmu, który się pojawi wkrótce, e, a właściwie od razu po tym filmie, tylko innego dnia, będą ryby i będzie właśnie taka pasiasta ryba. Ja dzisiaj Wam tych ryb nie powyświetlam, bo e, ciąg dalszy nastąpi po prostu tej mojej historii, ale stylizację już też Wam e, dzisiaj zaprezentuję. No i kochani, żakiet. Żakiet, który tak naprawdę wystylizowałam i ze spódnicą w paski, bo zobaczyłam taką rybę, i też y, z tymi bikerami w panterkę. To były takie długie spodnie, które po prostu obcięłam, podszyłam i mam bardzo fajne bikery, które są niesamowicie wygodne i nie prześwitują. Więc dwie stylizacje z żakietem z dawnych lat. Jest to rzecz vintage, rozmiar czterdzieści dwa, wygląda jak rozmiar trzydzieści osiem. Kolor żółty, przepiękne pasiaste guziki i taką, słuchajcie, rybę znalazłam. Ech, także bardzo dużo przepięknych ryb po prostu udało mi się w internecie znaleźć. Ten świat podwodny jest cudowny. Tak jak kiedyś oszalałam na punkcie ptaków, nadal te ptaki, słuchajcie, oglądam i wyszukuję, bo są tak niesamowite, tak teraz ryby. Ryby po prostu skradły moje serce i pół głowy mi zajmują teraz stylizację na ryby. Czy to śledzie, słuchajcie, to już takie, czy takie ryby wytworne jakieś, nawet nie znam ich nazw, więc nie będę tutaj mówić, ale po prostu przepiękne. Więc tak, granatowo-żółty żakiet, który ma ogromny potencjał. Zarówno z jednym dodatkiem, jak i z drugim wygląda świetnie, czyli i bajkery, i ta spódnica bardzo mi się podobają. Z tyłu on się tak prezentuje. Świetny, słuchajcie, świetny i będzie w kolejnym filmie właśnie rybą. Zmieni się w rybę ten żakiet.
Kolejna rzecz, ten film też jest długi, ale jest, myślę, bardzo fajny. To jest tak, po pierwsze różowa koszula, takiej jeszcze nie miałam w swojej garderobie, już teraz mam i to jest taka syrena, to jest w ogóle tak piękny świat podwodny, już coraz bliżej tej rafy koralowej, rafa będzie na koniec. Koszula, która ma cudowny różowy odcień, jest ona poliestrowa, ale bardzo ładna, z tyłu tak się prezentuje, więc koszul, słuchajcie, nigdy za wiele. Mamy y, przeróżne odcienie, każda jest tak naprawdę inna. <clears throat> No i tak, tak samo mogę powiedzieć o tej. I tutaj do tego wszystkiego jest spódnica, którą mam już tak bardzo długo, nie mogło jej zabraknąć w dzisiejszym filmie. Ona jest za każdym razem, e, za każdym razem Wam ją pokazuję w innej odsłonie. Ona pasuje jesienią, zimą, przez cały rok, latem. Ona po prostu sprawdza się rewelacyjnie. Jest to spódnica wykonana z wiskozy, ale zobaczcie, to jest taka rybia łuska, to jest taka syrena. Ona jest przepiękna, te cekiny mienią się w niesamowity sposób, że w świecie tym podwodnym jest coraz ciekawiej, słuchajcie, coraz ciekawiej. I ostatnia stylizacja na dzisiaj. Musiałam wstać znowu sprawdzić, czy się nagrywa. To jest, słuchajcie, rafa koralowa. Więc jesteśmy już po prostu w takim miejscu, gdzie, gdzie wszystko jest tak piękne, ryby, roślinność, woda, wszystko jest cudowne. I słuchajcie, znalazłam ostatnio taką koszulę, która jest oversize'owa. Troszeczkę przypomina mi markę Moschino ze względu na te serduszka. Bardzo nawet mi przypomina. Jest ona jeszcze do pielęgn- do, wymaga ode mnie pielęgnacji. Kolor żółty, taki mm, ni to blady, ni to taki, wiecie, bliżej nieokreślony. Mamy tutaj takie atłasowe guziki. Jest świetna. E, Można ją nosić bez niczego pod spodem, ale wtedy trzeba fajną bieliznę do tego odpowiednią też dobrać, zrobić fajne proporcje, żeby to się tak aż w oczy nie rzucało. No może być to jako narzutka właśnie na wakacje potraktowana. A w dzisiejszych moich stylizacjach jest to piasek. Więc jesteśmy na dnie i tam jest taki piękny, żółciutki piaseczek. I to jest właśnie ym, ta koszula, która ma niesamowity odcień. I słuchajcie, tutaj w tej stylizacji postanowiłam stworzyć taką rafę koralową, a w kolejnym filmie będzie to ryba. Stylizacja ryba. Więc założyłam sobie tę chustę, bo ona ma ogromny potencjał. Zapięłam sobie pasek i tak mi się ta stylizacja spodobała, że słuchajcie, ja po prostu czekam. Czekam tak, trochę ciepłe dni, trochę takie chłodniejsze. Ja ciągle mam się w co ubrać. Jestem tak zadowolona, uwielbiam się przebierać rano, później gdzieś jadę, coś, wiecie, cieszę się tym wszystkim. A jeszcze jak tworzę takie te stylizacje po prostu z mojej głowy, z serca, no to po prostu jestem tak zadowolona, słuchajcie, że nic mi tego świata nie może po prostu tak zabrać, wpłynąć na niego. Ja jestem szczęśliwa. Ja jestem po prostu, słuchajcie, tak szczęśliwa, że nie da się tego opisać. I życzę każdemu takiego szczęścia i mam nadzieję, że w tym dzisiejszym filmie też byłyście właśnie szczęśliwe, że ym, miałyście taką odskocznię od tego naszego świata, w którym są problemy i tak dalej. Także dziękuję Wam za oglądanie i Widzimy się w kolejnym filmie, który, który będzie częścią numer dwa tego dzisiejszego filmu. Czyli zapraszam Was na, po prostu na stylizację na ryby. Co też Joanna takiego przygotowała, a będzie po prostu, słuchajcie, naprawdę takie okazy, takie sztuki, takie piękne ryby, że, że po prostu świat jest piękny. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Zachęcam do subskrybowania. Te kciuki w górę możecie zostawiać. Bardzo będę Wam wdzięczna za to. No i koniecznie ten dzwoneczek naciskajcie, bo dzięki temu będziecie po prostu na bieżąco. Między innymi właśnie będziecie wiedziały, wiedzieli, kiedy pojawi się druga część o rybach. Druga część świata podwodnego Joanny. No i zachęcam Was do zaglądania na mój Instagram, Facebooka, Vinted, O L X-a, do wszystkich tych rzeczy <laughs> znajdziecie linki w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.